Konie ruszyły. Ładnie złapała start Diaxena i ona przez moment prowadziła. Natomiast ostatnia ruszyła Amadora, ale już w tej chwili ostatni luzak, a tam walka o kilku koni o prowadzenie i już pierwszy galopuje Senesino. 1800 metrów do celownika. Senesino Amadora. Senesino Amadora to jest czołówka. Dalej Diaxena. Jest tam także Fantastic Dream, na czwartym miejscu galopuje, na piątym Strażnik, na szóstym Król Popu, za nim Udanin i ostatni Luzak. Stawka się rozciągnęła, co oznacza, że tempo jest dość mocne. Senesino dyktuje tempo. Do celownika koniom pozostało jeszcze około 1200 metrów. Senesino, blisko niego Amadora, blisko tam jest również Diaxena. Na czwartym miejscu Fantastic Dream, to jest czołówka, dalej cofający się Strażnik, jest tam także Król Popu i stawkę zamyka Luzak, z tyłu również galopuje Udanin. Senesino, Senesino, druga Diaxena w tej chwili. Senesino, Diaxena, Fantastic Dream, Amadora. Zbliżył się do nich Król Popu, tam jest także Luzak. Odpadł już chyba Strażnik. Senesino wyprowadza na prostą. To jeszcze jest kilka metrów. Senesino, Fantastic Dream, Diaxena. Na razie te trzy konie. Czy jeszcze ktoś do nich doskoczy? Fantastic Dream bardzo dobrze finiszuje środkiem toru i obejmuje prowadzenie. Fantastic Dream, przy nim Diaxena i Senesino i Amadora przy wewnętrznej. Fantastic Dream obejmuje prowadzenie. Druga jest Diaxena. Fantastic Dream, Diaxena. Jeszcze 100 metrów do celownika. Fantastic Dream próbuje jeszcze naciskać go Diaxena, ale nie daje rady. Trzeci Senesino, czwarta Amadora, piąty Udanin i teraz jako ostatni celownik mija Strażnik.